Teraz dołączył do nas pan Andrzej Rozenek, poseł Koła, Koła Parlamentarnego Polskiej Partii Socjalistycznej. Witam pana, panie pośle.
Dobry wieczór, witam panie redaktorze.
Panie pośle, no ja bym chciał się zapytać, jakie pana są dzisiaj wrażenia przede wszystkim z Sejmu, bo w Sejmie dzisiaj dużo się wydarzyło, przede wszystkim wystąpieniem pana premiera Mateusza Morawieckiego po, po jego, po jego przemówieniu. Również pan zabrał w imieniu Koła Parlamentarnego P P S u głos, a wcześniej Sejm przez aklamację, tym razem faktycznie przez aklamację przyjął deklarację, oświadczenie o wsparciu Ukrainy, o potępieniu działań Federacji Rosyjskiej. Ostatnio, no przypomnijmy, że nie przyjął przez aklamację, bo poseł Braun się sprzeciwił tej, takiej, takiej uchwale. Także no jakby pan ten dzisiaj, powiedzmy, ukraiński dzień w Sejmie skomentował.
No, gdy patrzę na doniesienia z Ukrainy i na ten blitzkrieg armii Putina, no to, to marnie to oceniam, no bo to są tylko deklaracje. Ukraińcy, z którymi dzisiaj rozmawiałem, miałem okazję się łączyć zarówno z odpowiednikiem moim deputowanym z Komisji Obrony Narodowej, jak i z poszczególnymi ludźmi z Charkowa, z Zaporoża, czy też z Odessy. Oni wszyscy podkreślali, że no niestety czują się osamotnieni, bo oczywiście świat się spolaryzował na ten Zachód dobry i, i złą Rosję i wspierającą tę Rosję Chiny, ale niestety dla Ukraińców ta wojna ich dotyka, toczy się na ich ziemiach. No a inni zastanawiają się na przykład nad tym, czy można Rosję wyłączyć ze strefy SWIFT i, i skomplikować nieco Putinowi życie, jeżeli chodzi o przesyłanie pieniędzy z konta na konto. Marnie to wygląda, naprawdę. I y, oczywiście są pewne jaskółki tego, że ta solidarność Zachodu z Ukrainą będzie utrzymana. Mocne stanowisko Wielkiej Brytanii przede wszystkim jest tutaj bardzo pozytywne. Mocne stanowisko, ale niewystarczająco mocne Joe Bidena. No ja nie jestem wielkim optymistą. Na razie wygląda na to, że Putin osiąga swoje cele, a my, mówię o świecie Zachodu, jesteśmy znowu zaskoczeni. A przecież od lat było wiadomo, że Putin zmierza właśnie w tym kierunku.
Panie pośle, ja bym chciał się też dopytać pana właśnie o konferencję Joe Bidena, oświadczenie Joe Bidena, które, orędzie Joe Bidena, które, w którym się zwrócił do Amerykanów, do świata oraz odpowiadał później na, na pytania dziennikarzy, zgromadzonych tam dziennikarzy w Białym Domu.
No, Joe Biden mówił o tym jednocześnie, odpowiadając na, na pytanie dziennikarza Associated Press, że on się spodziewa, że Rosjanie będą kontynuowali inwazję na Rosję, ale jednocześnie zapowiedział, że Amerykanie, amerykańskie wojsko nie będzie bezpośrednio wspierało armii ukraińskiej w, w walce z Rosjanami, będzie natomiast broniło granic NATO. Nie wspomniał tutaj koniecznie, czy mówił o granicy NATO od północy z naszej perspektywy, czyli od, od, od strony państw bałtyckich, czy, czy też od naszej granicy, granicy polsko-ukraińskiej. Także jak pan się odnosi do tego oświadczenia, do tego orędzia prezydenta Bidena?
To było, tam padły dwa, dwa ważne stwierdzenia, z których najważniejsze dla nas padło już w, w tej fazie odpowiedzi na pytania. Jeden z dziennikarzy zapytał, co pan myśli, panie prezydencie, czy Putin posunie się dalej, czy zakończy na agresji na Ukrainę, czy też posunie się da- dalej. I tu jednoznacznie prezydent Joe Biden odpowiedział, przypuszczam, że posunie się dalej. <clears throat> Co to może oznaczać? To może oznaczać agresję albo na Litwę, Łotwę, Estonię, czyli kraje Pribałtyki, no albo na Polskę. I jeżeli poważnie traktować słowa Joe Bidena, a nie mamy powodu, żeby traktować niepoważnie prezydenta Stanów Zjednoczonych, no to sytuacja dla nas się robi bardzo nieciekawa. Co do drugiego stwierdzenia, czyli tego, że wojska amerykańskie nie będą interweniowały w Ukrainie, to jest dosyć naturalne, bo na razie mówimy o wojskach amerykańskich, które działają w ramach Paktu Północnoatlantyckiego. I <clears throat> warto to wyjaśnić, bo spotykam się z takimi pytaniami również w internecie od internautów, dlaczego Amerykanie, czy dlaczego inne wojska NATO nie wjeżdżają na Ukrainę, nie bronią Ukrainy? No dlatego, że NATO jest paktem obronnym. I ten pakt obronny ma zapisane w swojej istocie to, że broni wyłącznie członków Paktu Północnoatlantyckiego. <clears throat> Czyli niezależnie od tego, jak oceniamy tę agresję Putina, jak skandaliczne nam się to wydaje, to użycie NATO w myśl zapisów Paktu Północnoatlantyckiego do tego, żeby wejść na Ukrainę, jest prawnie nie, niedozwolone. <clears throat> Natomiast oczywiście każdy w tej chwili sobie przypomina, że mieliśmy do czynienia z użyciem wojsk amerykańskich, na przykład w konflikcie o Kosowo, z użyciem wojsk amerykańskich w Iraku podczas pustynnej burzy. Tak, oczywiście tak było. Nawet tym wojskom pomagaliśmy jako polska armia, ale były to działania amerykańskie, a nie działania stricte Paktu Północnoatlantyckiego, więc warto to rozgraniczać, żeby po prostu też nie siać zamętu, nie siać tutaj mętliku i nie oczekiwać rzeczy, które są niemożliwe. NATO nie może interweniować w Ukrainie, ale może oczywiście interweniować Joe Biden jako Stany Zjednoczone, czy może interweniować jakaś inna armia, ale już nie będzie to interwencja natowska, tak? No, trzeba, trzeba o tym wyraźnie mówić.
Panie pośle, natomiast tutaj dzisiaj rano, dzisiaj w godzinach przedpołudniowych minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podjął decyzję, poinformował media, no to potwierdził tak naprawdę doniesienia medialne, które jako pierwszy podał Onet bodajże koło godziny dziewiątej o tym, że Wojsko Polskie jest w pierwszym stanie gotowości, na pierwszym poziomie gotowości, jeżeli chodzi o, o przygotowanie się do potencjalnego konfliktu zbrojnego, co oznacza między innymi powrót wszystkich, wszystkich żołnierzy, zawodowych żołnierzy, którzy byli na wyjazdach, wyjazdach służbowych oraz za granicą, oraz, oraz skrócenie urlopów wszystkich innych żołnierzy, którzy obecnie na nich przebywali. No i ja bym się chciał pana spytać tutaj, jako członka Komisji Obrony Narodowej, do niedawna wiceprzewodniczącego tejże komisji, czy jak pań, pańskim zdaniem powinna, jak powinien zareagować M O N, jak powinna zareagować polska armia, czy powinniśmy interweniować, czy powinniśmy wkraczać na, na Ukrainę oraz ewentualnie w jakiej mierze powinniśmy się przygotowywać do potencjalnej inwazji naszego państwa?
Ja dzisiaj, występując w imieniu Koła Parlamentarnego P P S, mówiłem o tym, że polskie bezpieczeństwo jest oparte na dwóch stabilnych dosyć nogach. Jedna noga to jest nasze członkostwo w Unii Europejskiej, a druga noga to jest nasze członkostwo w NATO. Nie bez powodu nie mówiłem o naszej armii, naszej możliwości, naszych możliwościach obronnych, dlatego że po siedmiu latach rządów PiSu jakość naszej armii, czy też zdolności naszej armii do prowadzenia działań obronnych znacząco spadły, a na pewno się nie poprawiły. I można by o tym długo mówić. Ja dzisiaj na swoim Facebooku zamieściłem taką prostą listę rzeczy, których zaniedbano albo których nie zrealizowano, albo które wręcz zniszczono w polskiej armii przez te siedem lat. I chociażby opierając się o tą listę, no nie należy być tutaj specjalnie optymistą. Armia ukraińska, która no akurat w ostatnich latach poważnie się dozbrajała, a w ostatnich miesiącach została jeszcze szczególnie wzmocniona przez Zachód, jednak jak widać niespecjalnie sobie radzi z agresorem. Po prostu jest ogromna przewaga ilościowa, już nawet nie techniczna, nie sprzętowa, ale przede wszystkim ilościowa. No i wyraźnie brakuje koncepcji obrony terytorium. Wydaje się, że dowódcy ukraińscy nie przewidzieli tego, że będą mieli do czynienia akurat z taką formą wojny, jaką zaplanował Putin. No pytanie, jak to wygląda u nas? Nasza armia nie jest w lepszym, dużo lepszym stanie niż armia ukraińska, a nasi dowódcy, przypominam, zostali przez te siedem lat poważnie przetrzebieni i ci, którzy mieli własne zdanie i własne poglądy na temat funkcjonowania armii, w zasadzie zostali z tej armii wyrzuceni. Zatem No jakby to powiedzieć, żeby nie siać popłochu i, i defetyzmu. Na pewno tanio skóry nie oddamy, ale też proszę nie przeceniać naszej armii. Ona nie jest jeszcze w takim stanie, żeby można było powiedzieć, że jesteśmy w stanie się sami obronić. Dlatego jeszcze raz powtórzę, NATO naszą tarczą, Unia Europejska naszą tarczą, a nasze wojska oczywiście mogą odegrać znaczącą rolę, ale przy wsparciu wojsk sojuszniczych.
Dziękuję bardzo za ten szybki komentarz. Moim Państwa gościem był poseł Klubu Parlamentarnego, Koła Parlamentarnego Polskiej Partii Socjalistycznej, pan Andrzej Rozenek. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, mimo wszystko dobrej nocy, nocy życzę.